Halo, halo, witam bardzo serdecznie, ja jestem hajtv i dzisiaj poznacie trzech nowych zawodników, którzy dołączyli do drużyny Desire. Narecht, Matiox i Proxen. Chłopaki praktycznie zarobili dziesięć tysięcy złotych na samym Fortnite, na samych turniejach. Naprawdę są niezłymi kotami. E, za chwilkę chłopaki się przedstawią, zagramy jakiś oddział. E, wszystko na luziku, na luziku. Rekrutacja do drużyny Desire nadal trwa. E, każdy może wziąć udział w rekrutacji, trzeba się pokazać albo fajnie na customiku, albo po prostu w rekrutacji offline. Zgłosić się w komentarzu, napisać kilka słów o sobie, podać nick z Fortnite'a. Najlepiej wbijajcie na Discorda, którego znajdzie, znajdziecie w opisie. Jeżeli chciałbyś wygrać tysiąc V-Bucksów spod tego odcinka, to zostaw łapeczkę w górę, suba na kanale, dzwoneczek, napisz w komentarzu, V-Bucksy będą moje. Przy następnym odcinku wyniki pojawią się na ekranie. Ja już nie przedłużam, lecimy z giereczką. Let's go! No dobra, jesteśmy już w lobby. Dzisiaj poznacie trzech nowych zawodników drużyny Desire. Jest Narechcior, Matiox i Proxen. Dobra, to może zaczniemy, zacz-, zaczniemy od Proxena. Proxen, kilka słów o sobie.
Dobra, siema, jestem Proxen, mam szesnaście lat, gram w Fortnite'a w sumie od pierwszego sezonu, ale poważnie wziąłem tą giereczkę, jak się skończył World Cup w tamtym roku.
No, no i dobra. Tutaj Matiox teraz, ta? Matiox?
E, no, siema, ja jestem Matiox. Jestem najstarszy z tej ekipy, mam siedemnaście lat. Razem z, na duo z Serenem wygraliśmy sześćset dolarów po dwieście każdego dnia i to jest mój w sumie największy earnings. No i w, no, Fortnite'a gram od drugiego sezonu, a tak na serio to gdzieś trzeci, czwarty, można powiedzieć bardziej trzeci.
Dobra, tutaj Matioxa już znamy i Proxena. Teraz Narechcior się przedstawia.
No siema, ja jestem Narek, mam na imię Miłosz, <laughs> mam piętnaście lat. Moje earningsy z World Cupa to dziewięćset pięćdziesiąt dolarów.
No, no i super. No to chłopaki się przedstawili. Teraz idziemy na szybką giereczkę, na casualka tego oddziały zagramy. Zobaczcie, jak chłopaki się prezentują w gierce. Ja już nie przedłużam, lecimy z gierą. A i nikt nie leci z nami, sami lecimy.
Tego? No to wygrane.
Czemu nikt z nami nie leci? Halo?
Składy.
Kur...
Bo to, bo to casual, każdy jest z larwą. A z
Tak...
No wypadł stąd, no, dobra, nie. Dobra, złote infantry z pierwszej skrzynki. Marzyłem, o dobra, możemy dojeżdżać.
Trzy głowy dostał.
Bum, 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 bum. A nie, to Star Warsy.
Aha.
No co ty gadasz? <laughs> Oh my god.
Niezły
Trzy głowy dostał.
Dobra, są, są, są na tym. Na słonych, na słonych się klepią. No cisnę, wariacie.
Trzy głowy dostał. Biały, biały, leży, leży, leży.
A to oni się klepią. Mamy tutaj, patrz.
Ja, jak, ja tam znajduję. dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dead.
Dobity. No, no, no!
Jest ten chłop.
I'm so stinky right now!
Leży, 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 leży.
We are so stinky, guys! Dawaj tą dużą.
O lol, infanty, biorę. Złoty auk. Yy, infanty lepsze.
E, to shit. Dobra, dawaj, dawaj Proxen na, na tego.
To ja, ja sobie.
Na moją tratwę.
Lecimy dalej.
Dawaj na udę.
W którą stronę?
A gdzie jest moja łódka?
Dobra, ole, będę mistrzem Jedi.
Nie, on ma kapa na pewno.
Ej, a gdzie jest ta łódka, Proxen?
Tu jest, tu jest, tu jest!
Właśnie w sumie nie wiem. Tam jest.
Ej, to nasza, to nasza.
Nie, nie, nie.
No nie, ma, ma.
Pierwszy znalazłem.
Ej, dobra, ale
No w sumie też tak zrobiłem.
Ale co moje to nasze, co moje to nasze.
poczekajcie na mnie, no, chłopaki.
Ale w którą stronę, w którą stronę?
Poczekajcie może. Ja!
No nie wiem, gdzie mogą być typy.
Dawaj Narek.
dwadzieścia sześć osób.
Chodźcie na środek. Czekaj, bus był stamtąd, musimy nas...
dwieście.
<laughs>
Narek, co ty robisz?
Są, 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 są.
Gdzie, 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 gdzie?
O tu za budynkiem, za budynkiem.
Na wprost, na wprost!
A widzę, widzę.
Głowa.
Mój, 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 mój. Dostał ktoś tego, bombę. U mnie leży, u mnie leży. Ty, jakie build fighty.
On mnie fajtuje, czekaj. Dawaj, nice.
Ja są peksę.
Leży?
Please, rzuć go. Nie, nie, nie dobijaj go.
Ej, kolejny, kolejny!
Nie ma! <laughs> Otwórz, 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 otwórz.
Nie, nie dobijaj go. Otwórz, otwórz.
Dajcie mi go, to jest mój poziom.
<laughs>
On spadł?
No nie wiem. Nie, nie jest!
To, to zostaw to, proszę.
Kolejni, kolejni!
Ale wiesz, Narek, że mamy infant. Po co chciałeś wziąć?
Znaczy się, yy, na trzysta kolejni.
Tam, widzę, na domku, na domku są.
Leży.
dwadzieścia cztery, biało, leży! Dobra, ej, Matiox, coveruj mnie, lecę tam.
Dobra, zrzucam cię.
No nie rób tego.
Chłop miał pięćset metalu, gościu.
Dobra, podmieniam mu ścianę.
Palę mu R P G.
Leży u mnie. O Jezu, kamera mi spadła.
<laughs>
Ej, leżę!
Dobra, haju.
trzydzieści dwa dostał.
Kamera mi spadła na łeb.
<laughs>
Na sobie mam, leży.
Ej, podnieście mnie, bo miałem problem, kamera mi spadła na łeb.
Dead.
Ej, chłop tu był w śmietniku.
To masz haja.
Ej, typy, typy tam! Żartowałem, to te Star Warsy.
Zaraz śmieszku.
Dobra, ty bo.
Ej, strzelają do nas.
Dawaj.
O, to Star Warsy były.
Ty, kolejne.
Wiecie, że ja ich nigdy nie widziałem w gierce?
Ja też. Ja nie, jak, jak to jest mój chyba trzeci casual w tym sezonie.
Casual nie wiem.
Jak ty cały czas grasz Kakuruala.
Nie.
Ja cały czas Narek jestem haja, gram casual.
A no to, ale to są customy, a nie casual.
Dobra, do tyłu.
Ej, dobra, to nie ma ludzi, wariacie.
Ale że co, to, to moja wina.
Hm?
Ty, prezent!
Nie ma.
To mój.
Mój, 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 mój.
Dzieciaki.
Jak biegną! Kidy!
Nie liczy się prezent. Liczy
Nie!
Pa, Narek, twój prezent, to patrz na to.
się dawanie i oddawanie.
Elo.
Dobra, zaraz
<laughs>
Cofałem! Chodźmy do strefy wszyscy razem. Dobra, ja ginę.
jak giniesz, jak zginiesz, to masz kilka z teamu.
Ta. A...
<laughs> Co tam się dzieje?
Paginie, uuu.
A, kick team, elo.
Ale prosi. Nie, nie mogę. Jak Nie, na prezent się rzucają, chodzę.
Dobra. Matiox. Bambiku.
Narek ma dziewięć, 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 dziewięć maców.
Ja trzy, trzy linki mu dałem z auta.
Ej, dostałem, ale gonga dostałem, stary.
Da się trafić.
Ty, gościu ucieka na plecach!
Dobra, Narek.
Narek! Widzisz go? Wziął go na plecy i ucieka, stary. Biało, biało, na hita jest. Dobra, leży.
Chcę być ten Jedi, przyznaj się.
Eee, Matioxa nie podnosimy w takim razie. Matiox tutaj.
Bardzo. Co te infanty?
Jestem mistrzem The Jedi już.
A, co te infanty? Nie ma gdzie podnieść.
No nie ma gdzie podnieść.
Nie no, co? Co?
Ja chłopowi trzy linki rozdałem z auta. Jak tutaj macie macy, jak chcecie.
Ja mam tysiąc.
Ja mam, kurde, trzysta.
Ja mam trzy koło mam.
O!
Elo, mordo.
No za...
E Popsułeś mi harpuna, Narek.
Ej, dawaj, chcesz, chcesz Rocket Ride'a?
No?
Dawaj.
<laughs> Czy nie? Nie, za... Nie, no, nie damy rady tak.
Damy radę, dawaj, dawaj.
No to mów kiedy.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj,
No, trzy, cztery.
Ja! Ej, typy!
O nie, tarapaty mam.
Ta! I to takie...
Tarapaty, tarapaty.
Dobra, patrzę mu się dzieje z głową, pa.
Prują we mnie, z dwóch stron, ej! Dobra, ja mam, ja mam dedówę.
Dobra, nie.
Ty, co robimy? Oni...
Ja mam dedówę.
Marek miecem wali, dobra, lecę. Dobra, tak nie lecę.
Dobra.
Nic nic nie mówi.
O, o ty kur...
Dobra, ej, czterdzieści H P!
<laughs> Chłop chce mnie fajtować, dobra.
czterdzieści H P tutaj, typ. Piżamka. Dostał, dostał Narek ode mnie.
Dobra, to Jedi jest popsute.
jeden minus osiemdziesiąt osiem.
Dobra, u mnie leży, u mnie leży. Po głowie, po głowie! Po głowie, ej, loa, loa mają! Czemu, Proxen, ty nie pomagasz, kurde, Bolek?
Nie wiem, nikt nie pikuje, nie wiem co zrobić.
Leży, leży tam, leży tam, leży tam.
Nice.
Ej, nie, ej, nie mam maców. Dobra, mam macy. Kto dostał?
<laughs>
<laughs>
Chodź, Proxen.
Nie, no weź, żeby on mnie nie dobił.
Czekam, chcę go pobić.
Ej, Haju, weź mnie na plecy, Haju, weź mnie na plecy, szybko.
No idę. No nie, ja mam z- za ma...
Dobra, dobra, dobra. Rzuć mnie, rzuć.
Ja się leczę, wiesz.
Dobra, Haju jest najlepszym bohaterem na...
Ta, jestem bo... Ej, typ jeszcze!
One są jakieś chłopy z, z organizacji K N G.
Dobra, leży, leży. Jeszcze jeden.
Podnoś, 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 umieram, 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 umieram. Mam dwa H P.
To...
Dobra, nie no, idź, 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 idź.
Pomóż! No...
Mam trzydzieści.
Rzucaj nim!
<laughs> Marek ekipa.
Dobra, nie, nie. Dobra.
Typy!
Proxen, podnoś mnie. Albo Haju, ty mnie podnoś, Proxen go zabije.
Dobra, dobra, to chodź tutaj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Uważaj, góra, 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 góra.
Podnoszę się, podnoszę się.
Podnoszę, podnoszę. Narek, no wchodzisz?
Dwa. Dobra, nie wchodzę.
Dobra.
<laughs> Idę się odbić.
Narek strollował gierkę.
Nie, ty strollowałeś, to ty mnie zabudowałeś.
No ale, no chciałem cię wsysnąć.
<laughs>
Masz, masz ryby, Proxen?
Nie, ale mam biga, właśnie wypiję.
Nie no, ryba chciała mnie fajtować na Jedi.
Zabijemy ich, tylko można się złączyć.
Proxen, musisz ugrać. Dwa na dwa macie.
Łatwo.
Nie, on jest solo, to jest solo, solo, solo. Czy to jest solo, solo?
Mam typa, mam typa. W boksie. Dobra, zabudował mnie.
Dobra.
U mnie jest jeden.
Pamiętaj, Haju, że masz R P G na dole ze mnie, nie? Musisz go skończyć.
No wiem, tylko stary, ja mam przypał.
Tak.
Proxen, cóż za place.
Dobra, u góry jest ostatni.
Idę, idę do siebie.
E, schodzić, czy co?
R P G go.
Nie, idę do siebie, zrobię go. Tak jest tylko u mnie gdzieś.
U góry!
Ty to...
Proxen debilu.
O kur...
No jeszcze spadnie.
Ta u mnie jest.
Jest osiemdziesiąt osiem.
Dwa razy.
Biało ma, biało ma.
Wow!
Oooo! Dobre, co?
Dobra.
Dobre, dobre.
Dobra.